Jak ja robię obsadę, to właściwie ja też muszę sprawdzić, czy ja na pewno wszystkie opcje wzięłam pod uwagę, czy każdego aktora przeanalizowałam, no z tych, którzy wchodzą w rachubę do roli, prawda? Czy kogoś pominęłam, a jeżeli pominęłam, to powinnam go zaprosić, zrobić nawet następne, kolejne jakieś zdjęcia próbne, żeby mieć pewność, że, że wybieramy najlepszą propozycję, <laughs> a, a nie dlatego, że tylko te sprawdziliśmy. To była też jedna z takich mm, i najtrudniejszych, i najbardziej przyjacielskich współpracy. Najtrudniejszych może <laughs> dlatego, że realizowaliśmy ten film z przerwą, a z przerwą wakacyjną, z przerwą na wyjazdy Krzysztofa do Japonii. Po wakacjach, jak spotkaliśmy się na parę tylko dni zdjęciowych kończących film, to się okazało, że cały film przekręcamy od początku. I właściwie w ciągu niespełna dwóch tygodni powstała właściwie ta wersja filmu, która jest w tej chwili. Krzysztof musiał podjąć decyzję, że albo wprowadzi zmiany, które umożliwią rozpowszechnianie filmu w kinach, albo nie. I w ten sposób na przykład wypadł Jacek Kaczmarski z filmu, a tego jest mi najbardziej żal, bo to jest, dla mnie to była jedna z najwspanialszych, najmocniejszych scen. Mi zawsze ciarki wtedy szyły po plecach, jak on śpiewał. Nie lubię, jak stoją mi za plecami i zaglądają. Przyszedł Jacek Szeligowski i powiedział tak do Krzyśka: słuchaj, przyszła zgoda na zrobienie z telewizji tego filmu, który teraz nazywa się Krótki Dzień Pracy. I mówi, wiesz, tylko rozmawiałem z Anią Bohdziewicz i ona, ona powiedziała, że ona już nie będzie drugim reżyserem, że się innymi rzeczami zajmuje, więc nie mamy drugiego reżysera. Mówi, to nie wiem, czy masz jakieś pomysły. On mówi, tak, ona. <laughs> I pokazał na mnie. Miałam, miałam już tą tak zwaną pierwszą kategorię, bo to wtedy jeszcze były kategorie po kolei, trzeba było właściwą ilość filmów zrobić, żeby awansować na następną kategorię. I ja w ogóle nie miałam prawa być drugim reżyserem, no więc Jacek Szeligowski zdębiał, musiał pisać do Ministerstwa Kultury o zgodę, żebym ja była drugim reżyserem. Ja byłam w tym filmie drugim reżyserem i potem musiałam odrobić wszystkie moje brakujące filmy, żeby być tym drugim reżyserem u Barei. <laughs> Moje pierwsze spotkanie z Bareją było absolutnie niesamowite. Gdybym ja była na miejscu Barei, to bym po prostu pogoniła taką panienkę <laughs> won za drzwi. Bo <clears throat> nigdy nie myślałam o tym, żeby pracować z Bareją. I właściwie tak samo traktowałam Bareję jak gdzieś tam w pewnym sensie środowisko, czyli z takim przymrużeniem oka, z trochę zlekceważeniem, co on tam robi, takie komedie, wszystko się śmieją, jakiś prosiak gania po ulicy, co to jest takiego? Ja, filmy artystyczne, Zanussi, Kieślowski. <laughs> Cała przeszłość, bagaż <laughs> za sobą. A tutaj mam jakieś robić alternatywy cztery, jakieś anioł, nie wiadomo co. Nawet nie pamiętam żaden scenariusz przeczytałam. I naprawdę poszłam z taką, taką, takim poczuciem, nie, z taką pewną arogancją <laughs> nawet na to spotkanie w Poltelu, w tym pokoiku reżyserskim. Mówi, czyli jesteś takim drugim <laughs> reżyserem. A, a tu będziesz jako asystent pracować. No ciekawe. Ale właściwie od następnego dnia naszej współpracy yy, gdzieś tam, nie wiem, mam takie wrażenie, jakby, yy, jakbyśmy pracowali na tych samych falach. Mieliśmy podobne poczucie humoru, yy, yy, podobny jakby sposób pracy, gdzieś tam takie, takie fajne relacje były. Yy, yy, reżyser i współpracownicy, bo to nie dotyczyło tylko mnie, ale tak samo innych osób, więc Bareja był człowiekiem, który właśnie tak samo jak Kieślowski, jak Zanussi, jak każdy z innych reżyserów, z którymi pracowałam, a przynajmniej wielu, może nie wszyscy, lubili, lubił różne sugestie, uwagi, propozycje. <clears throat> Ja nie mówię, że każdą przyjął, prawda? Ale rozważał. Zmiennicy to był potem jedyny film, którego, do którego zdjęcia zostały wznowione w marcu.
Myśmy mieli, ja do dzisiaj mam takie przepustki na przykład nocne, jak mieliśmy zdjęcia e, wieczorne, nocne, a to właściwie od dwudziestej już była godzina policyjna. Naprawdę takim, takim największym właściwie szokiem, który dzisiaj jest kompletnie niezrozumiały, takim, takim obrazkiem, który pamiętam jako coś najbardziej absurdalnego, to jest y, zakładanie łańcuchów na maszynę do pisania. Myśmy po prostu, jak opuszczaliśmy biuro, jakby ostatnia sekretarka, bo to do niej należało, <laughs> nakładała jak dla psa łańcuch, zawiązy- zapinała na kłódkę, zdawała na portierni, bo, no bo po prostu maszyny to przecież był, maszyny do pisania to wróg główny, bo przecież tam można było pisać bibuły. I jedno wiem, że w tych najbardziej absurdalnych czasach to nasza praca w zmiennikach była czymś, co nam dawała takie poczucie wolności. Myśmy wszyscy tam przynosili bibułę. Myśmy przynosili różne ulotki. Myśmy się wymieniali książkami drukowanymi w podziemiu. Myśmy wymyślali różne e, e, teksty, które potem były w zmiennikach, które e, były nieczytelne dla cenzury na przykład, a one dotyczyły y, sytuacji, w której my jesteśmy, tego absurdu takiego. Potem się zdarzało, że cenzura, która się śmiała na rzeczach, które widziała, nie słyszała, że profesor odbiera telefon i mówi: Adam, nie jąkaj się. <laughs> Uspokój się i mów spokojnie. <laughs> Więc kompletnie nie załapała, że to chodzi o Michnika. To była no niesamowita współpraca i dziesięć filmów, trzynaście yy, zrobionych, dwanaście zrobionych w ciągu roku. Yy, robiliśmy w jednym, jednocześnie filmy yy, telewizyjne i, yy, i dwa filmy fabularne. I na jednym planie zdjęciowym mieliśmy jedną kamerą ujęcie dla telewizji, a drugą kamerą ujęcie do, yy, do filmu. I od tego czasu też zaczęła się no, ta wielka a, kariera Krzysztofa. To, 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 ta, ta, to wiel, ta wielka fascynacja widzów, fanów jego twórczością, jego osobą.
jego pracą. Jeszcze o ile do końca dekalogu mieliśmy taki względny spokój na planie, bo, bo była ekipa i on, no to już potem się zaczął dramat, bo właściwie czasami pomiędzy całą masą dziennikarzy i różnych osób, gości, które przyjeżdżały na plan, to nie wiadomo było, gdzie jest ekipa. Jedna z głównych ról, gdzie chłopak miał być gruby. I to jest coś niesamowitego, ale ja pamiętam, że właściwie od tego momentu mam wrażenie takie, że może troszkę zmieniłam też i myślenie egzaminatorów szkół teatralnych, żeby przyjmowali do szkół teatralnych aktorów, którzy są też charakterystyczni. Bo wiem, że myśmy no, z dobrych parę miesięcy, no z dwa, może trzy szukali kogoś, kto będzie gruby. Ja robiłam, ja szukałam mm, aktora już i w operetkach. I przyjeżdżali różni aktorzy no, z, z najbardziej dziwnych miejsc w Polsce, że aktor i że podobno gruby. Ale się okazywało na przykład, że on tylko twarz miał okrągłą, <laughs> albo że, że młodo wyglądał, ale już był bardzo dojrzały, albo że no właśnie trochę gruby jest, natomiast niespecjalnie z umiejętnościami i tak dalej. I pamiętam, że wtedy po raz pierwszy y, pomyślałam o aktorach z innego kraju. Jak robiliśmy opracowanie dźwiękowe y, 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 filmu Podwójne życie Weroniki w Paryżu, to wiem, że Kieślowski, pamiętam, że Kieślowski zorganizował mi wtedy spotkanie z Margot Capelier, żebym się uczyła. To była najstarsza <laughs> w Paryżu, we Francji, reżyser obsady. Ona, ja nawet wtedy nie wiedziałam, ile ona ma lat. I on powiedział, że on, Margot się z tobą spotka i, i, i pogadacie sobie o castingu, bo ona też w Francji była pierwszym reżyserem obsady. Ona przyjechała z Włoch i tam zaczęła pracę jako reżyser obsady. No i e, umówiłyśmy się, ja wchodzę tam do jej tego biura i ja zdębiałam, bo tam po prostu e, siedziała taka mała, sucha staruszeczka w wieku osiemdziesięciu paru lat z taką siłą i powerem. Po prostu. <laughs> Że ja się nawet jej przestraszyłam. Mówi, to ty masz taką szeroką bazę tam na wschodzie, że cała Ukraina, Białoruś, Rosja, to tam są tacy aktorzy, że tam też powinnaś szukać. <laughs> Wtedy, jak nie mogliśmy znaleźć tego E, przy tuszy aktora. To właśnie wtedy rozmawiałam i z tobą, i, i, z, i z Waldkiem, żeby zrobić casting no, gdzieś tam na wschodzie. I pamiętam, że szukaliśmy i w Wilnie, i w Kijowie, i w Moskwie. No i właśnie tego Saszę znaleźliśmy w Moskwie. Przyjechał i grał.